Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, słowem niepodległość. Nie bez powodu dzisiaj w niedzielę ten filmik nagrywam, a nie wczoraj, chociaż wczoraj mieliśmy sto piątą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. To z szacunku nie podjęłam tego tematu wczoraj. I to nie z szacunku dla e, <laughs> historii, ponieważ jest ona bardzo zakłamana. Stąd może też nigdy nie lubiłam historii. Jakoś intuicyjnie czułam, że to jest e, różnymi kredkami pisane. E, ale z szacunku do naszych przodków, którzy poświęcili się, by Polska odzyskała niepodległość. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z, z tym tematem, ponieważ <laughs> jest taki czas w tej naszej wspaniałej przestrzeni właśnie na odzyskiwanie niepodległości. Bycie, um, stanięcie we własnej sile i bycie niezależnym od czynników zewnętrznych. Ja wiem, że to są procesy. To jest proces, który trwa, e, który się skła-, na który się składa wiele, wiele, wiele czynników i to nie dzieje się za pstryknięciem palca. Natomiast wiele z Was, jeśli już oglądacie ten filmik bądź obserwujecie mój kanał od jakiegoś czasu, pewnie czujecie, że zadziewa się coś bardzo wyjątkowego w obecnym czasie. Pewne trupy z szafy już dawno powypadały, co niektórzy może się jeszcze zatrzymali na nich i przyglądają się <laughs> temu, dlaczego to się wydarzyło, a pewna część po prostu posprzątała i poszła dalej. Każdy z nas jest w innym punkcie czasu. Każdy z nas doświadcza czegoś innego, natomiast kolektywnie czujemy, że zadziewają się ogromne zmiany, które mówią o tym, że już czas, by stanąć przede wszystkim za sobą, za swoją intuicją, za swoim głosem serca, w swojej pieśni duszy.
By stanąć we własnej prawdzie, niezależnie od tego, jakie ma kolory. By po prostu ukochać siebie takim, jakim się jest. I dać sobie prawo do popełniania błędów, dać sobie prawo do reakcji takie, jakie są i wyciągać wnioski. Dać sobie prawo do autentyczności, dać sobie prawo do bycia sobą, kochani. To jest ten czas. I wiele z Was to czuje. I ja też to widzę. Ja też to czuję. Czuję to całą sobą. I rozumiem doskonale, po co były moje wcześniejsze doświadczenia i ufam, że wy też wiecie. Pewne doświadczenia miały nas nauczyć prawdy o sobie, zobaczyć prawdę o sobie w innych, nauczyć wyznaczania granic siebie, jak i innych, nauczyć, jak kochać siebie, jak doceniać siebie, jak dbać o siebie, jak słuchać swojego ciała, w jaki sposób ono do nas mówi, jak zatroszczyć się każdego dnia. Często to są bardzo trudne doświadczenia, ale to właśnie one nam pokazują bardzo ważne aspekty nas samych. I czasem trzeba posypać głowę popiołem, czasem trzeba usiąść samemu w ciszy, czasem trzeba powiedzieć dość, a czasem trzeba po prostu przyznać przed samym sobą, że nie jest się doskonałym i nigdy nie będzie. Doskonały, doskonała może być przestrzeń umysłu. <laughs> Może być iluzja umysłu. Ona może być doskonała. O, jak bardzo to dobrze znam. Dlatego jak słyszę, że coś jest idealne albo Doskonałe, czy nie, no może my jesteśmy doskonali, ale jeśli słyszę, że coś jest idealne, <laughs> haha, to już wiem, co za tym przemawia. Umysł. On jest świetnym narzędziem do tego, żeby nam pokazać, jak bogata jest przestrzeń. W światło, w ciemność, w różne kolory naszego życia. Jak bardzo ważna jest nasza wiara w siebie. Dlatego, kochani, chciałabym Was zachęcić do refleksji właśnie na ten temat. Na temat, na temat niepodległości w stosunku samemu przed sobą. Czy jesteś niepodległy? Czy odzyskałeś niepodległość? Bo chyba <laughs> już jesteśmy na tyle świadomi, że bardziej niż, niż wszystko inne ważniejsza jest nasza niepodległość, twoja niepodległość. To, czy ty odzyskałeś niepodległość w tym życiu. Gruby temat, <laughs> otwierający wiele różnych dyskusji, natomiast moja dusza bardzo lubi, lubi grube tematy i jest bardzo srogim nauczycielem. Jest bardzo odważna. Stąd też podjęcie <laughs> dzisiaj tak ważnego tematu jak odzyskanie niepodległości osobistej. Czy ja czuję, że odzyskałam niepodległość osobistą?
Czuję, że znacznie bliżej mi jest do siebie i znacznie silniejsza jestem obecnie niż kiedykolwiek wcześniej. <laughs> I niech to będzie odpowiedzią na te pytanie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się szerokości, jak jesteście gdzieś w drodze. Cudownego dnia, jak jesteście gdzieś na spacerze. <laughs> I wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.